Jadę 200 km na strzała do Niemiec i z powrotem.
To teraz singlem. Wieje w chuj! Nastał historyczny moment. Pierwszy raz wyjebałem się przez niewypięcie buta. 1000 km za mną. Wielki test żelu. Nie no, dobre. 96 km za mną, już po stronie niemieckiej, w Bad Muskau, Park Mużakowski, miejscowa. Chodźcie, jedziemy poszukać zamku, bo tu jest zamek. Ciekawe, czy by na tę stówę ujechał. Fajny zameczek. 115 km, kolano, to mi zaraz chyba odpadnie, będzie ciężko. Legendarne
Lipinki Łużyckie, Łączna 40.
150 km. Jak wam nie wrzucę tutaj screena, to znaczy, że zdechłem. A jak mi się udało, to teraz wam się wyświetla screen. Także ja lecę dokręcać, a wy się trzymajcie, siema.